Bardzo dziękujemy panu profesorowi. Właściwie to moglibyśmy dziś zatrzymać się na tej konferencji, zrobić sobie przerwę na herbatkę i później wypytać pana profesora o te różne, tak wiele aspektów tematu, który podjął. No ale chcemy jeszcze usłyszeć o innych wymiarach chleba powszedniego. Podejmę temat pokarmu Słowa Bożego. Pan profesor już cytował księgi z księgi, słowa z Księgi Powtórzonego Prawa, które sam Pan Jezus używa w oddaleniu pierwszej pokusy. Nie samym chlebem żyje człowiek, ale człowiek żyje wszystkim, co pochodzi z ust Pana. Takich wypowiedzi samego Pisma Świętego o sobie samym, że jest pokarmem dla nas, jest wiele. Ja chciałbym pokazać w wymiarze takim symbolicznym pewien proces przyswajania tego pokarmu. I chcę wykorzystać ku temu obraz wychodzenia Żydów z Egiptu i zmierzania do ziemi obiecanej. Na koniec również przedstawię sposób samego spożywania Słowa Bożego, które ukazał Guigo drugi w dwunastym wieku, autor bardzo popularnej dziś formy rozważania Słowa Bożego w metodzie Lectio Divina. Zacznijmy zatem od tego obrazu wyjścia Izraelitów z Egiptu do ziemi obiecanej. Przyglądając się ich drodze, można zobaczyć tajemnicę Słowa Bożego, które najpierw leczy, później wzmacnia, daje wzrost, w końcu oświeca, a nawet przemienia człowieka. Najgorszą chorobą w wymiarze nie tylko słuchania Słowa Bożego, ale jak to pan profesor też nam przypomniał, odnośnie podejścia do pokarmu doczesnego jest brak głodu. Głód, jak usłyszeliśmy, jest czymś fundamentalnym dla naszego istnienia. I dokładnie jest tak, kiedy chcemy karmić się Słowem Bożym. Już prorok Amos zapowiadał, że oto nadejdą dni, gdy ześlę głód na ziemię, nie głód chleba ani pragnienia wody, lecz głód słuchania słów pańskich.
O ten głód trzeba nam prosić Pana Boga, o niego trzeba nam się troszczyć na podobieństwo tego głodu związanego z przyjmowaniem pokarmów doczesnych. I tak było od początku w Kościele. Ja przytoczę dwa świadectwa, które mówią o tym już Orygenes w trzecim wieku. Mówi o tych, którzy przychodzą do Kościoła na liturgię, a zajmują się sprawami swojego serca i myślami, które ze sobą zabierają. Oni odchodzą od studni Pisma spragnieni. Spragnieni, bo nie pragnęli, nic <clears throat> nie przyjęli, bo zajmowali się sprawami swojego serca, a nie tym, co Bóg do nich w tym czasie liturgii Słowa Bożego mówił. Jeszcze mocniej w szóstym wieku mówi o tym Cezary z Arles, kiedy pisze: kto słucha w sposób nieuważny, będzie winien jak ten, który pozwolił lekkomyślnie upaść na ziemię ciału pańskiemu. Bardzo mocne stwierdzenie. Tak jak troszczymy się o to, aby żadna okruszyna Eucharystii, ciała Chrystusa nie spadła na ziemię, była przez nas spożyta, dokładnie tak mamy podchodzić do słuchanego i czytanego Słowa Bożego. Ktoś, kto jest lekkomyślny, roztargniony, ktoś, kto cierpi na brak głodu Słowa Bożego, no, może właśnie dopuścić się do takiej profanacji, można tak wprowadzić, jak mówimy profanacji ciała pańskiego, tak można mówić o profanacji Słowa Bożego, jeśli jego nie przyjmujemy, pozwalamy mu upaść na ziemię. Orygenes jeszcze mówi o innym aspekcie związanym właśnie z tą chorobą, braku łaknienia, ale także i sposobem leczenia tegoż braku głodu. Pisze tak: nie wypytują się wzajemnie o przeczytany tekst, nie rozmawiają o nim, nie pamiętając o poleceniu, w którym prawo Boże napomina cię. Zapytaj swych ojców, a powiedzą ci, spytaj swych starszych, a oznajmią ci. Znowu komentuje niewłaściwe podejście do usłyszanego Słowa Bożego na liturgii mszy świętej, ale tutaj w tym kontekście, że nie ma później refleksji nad tym słowem. Nie ma dyskusji. To był właśnie ten szczęśliwy czas, kiedyśmy chodzili do kościoła i szli do domu z kościoła, bo był czas, kiedy się rozmawiało o Słowie Bożym.
Stąd tutaj przypomnij o tym, że Słowo Boże chce być komentowane i w ten sposób, jak powiem to później, tak naprawdę absorbujemy go, przyjmujemy za swoje słowo, mój pokarm. Decydującym elementem uleczenia choroby braku łaknienia Słowa Bożego jest nawrócenie, oczyszczenie z grzechów. I tak też pisze Orygenes, kiedy nawiązuje do interesującego nas dzisiaj wezwania modlitwy pańskiej. Pisze tak: codzienny chleb spożywamy zawsze w czystych modlitwach, w czystym sumieniu i w sprawiedliwych uczynkach. Żeby tak było, a jeśli tak nie jest w życiu człowieka, to trzeba zapłakać łzami nawrócenia, choćby tak jak płakał lud Izraela, kiedy mu po wielu latach czytano słowa Prawa Bożego. W księdze Nehemiasza mamy taką właśnie opisaną sytuację, kiedy lud płakał, słuchając Słowa Bożego, łzami szczęścia, ale także łzami nawrócenia. To tyle, dotykając tematu Słowa Bożego jako pokarmu, który leczy. Ktoś, kto jest uleczony z choroby braku łaknienia, może niejako wejść na pustynię, przechodząc przez Morze Czerwone, na podobieństwo tego przejścia, które dokonało się w historii Izraela. To przejście przez Morze Czerwone symbolizuje nawrócenie, ale też napełnienie Duchem Świętym, który uzdalnia do tegoż nawrócenia. I to jest takie bardzo mocne doświadczenie spotkania z Duchem Świętym, który jest autorem Pisma Świętego, ale także uzdalnia człowieka do owocnego słuchania, karmienia się tym Słowem. On jest przewodnikiem po meandrach Pisma Świętego, on jest tłumaczem tej księgi, zatem każde nasze sięgnięcie po ten pokarm powinno być związane z modlitwą, no, krótką modlitwą: przyjdź Duchu Święty. Skoro wyszliśmy już na pustynię wraz z Izraelitami, to tym pokarmem, który Bóg nam daje, jest manna. I to jest najczęstsza symbolika Słowa Bożego, przynajmniej w pismach Orygenesa. I stąd znowuż kilka razy go zacytuję. Komentując Księgę Wyjścia, pisze tak: a więc i ty, skoro zaczniesz spożywać mannę, niebieski chleb Słowa Bożego, szykuj się do wojny.
Koniec cytatu. Opisuje tutaj walkę, jaką stoczyli Izraelici z, z Amalekitami, ale pokazuje sens spożywania codziennego pokarmu Słowa Bożego, bo manna właśnie symbolizuje ten powszedni, codzienny chleb. O tych szczegółach związanych z manną jeszcze powiemy, a tutaj trzeba podkreślić ten aspekt szykowania się do wojny. Słowo Boże daje moc, aby wystąpić do walki przeciwko zwierzchnościom, władcom i rządcom tego świata ciemności, czyli siłom duchowym. Żeby tak było, to trzeba rozwijać się, wzrastać w wymiarze ducha i po to ten pokarm spożywamy. Ale ten pokarm trzeba zamienić na działanie. Wtedy jest rozwój, wtedy jest wzrost duchowy. Orygenes zatrzymuje się również nad samym znaczeniem hebrajskiego słowa manna, czyli co to jest. I, i tłumacząc to rozumienie słowa manna, zwraca uwagę na, na konieczność stawiania pytań przy codziennym rozważaniu Słowa Bożego, konieczność ciekawości, zainteresowania, głodu poznania prawd objawionych. Tylko wtedy, kiedy taka ciekawość jest, ten pokarm codziennego rozważania Słowa Bożego może być efektywnie przyjmowany przez nas. Pan profesor wspominał nawet niejednokrotnie o tym, że pokarm codzienny ma być na konkretny ten czas, na dziś i w określonej mierze, określony rodzaj tego pokarmu. I tutaj świetnie pasuje właśnie ta symbolika manny, bo pamiętamy o tym, że Żydzi mieli codziennie go zbierać, ale określoną ilość. Nie więcej niż mogli spożyć na co dzień. A jeśli zebrali więcej, to lęgnęły się robaki. I Orygenes też komentuje pojawienie się tych robaków w kontekście tajemnicy Słowa Bożego jako pokarmu. Pisze tak. Jeśli więc ktoś popełnia grzech po przyjęciu Słowa Bożego, samo Słowo staje się dla niego robakiem, który nieustannie dręczy jego sumienie i gryzie zakamarki serca. Bardzo cenna rola Słowa Bożego jako codziennego pokarmu. Człowiek, który się nim karmi na co dzień, zaraz kiedy popełni coś, co jest sprzeczne z tym Słowem, od razu to widzi. Od razu gryzie go robak w sumieniu i potrafi poprawić swoje postępowanie.
Zwraca też Aleksandryjczyk uwagę na to, że manna spożywana przez Żydów miała różne smaki na miarę potrzeb danego człowieka. Znowu nawiązuję do tego, co mówił pan profesor przed chwileczką. I znowu Orygenes, tłumacząc to symbolicznie, mówi, że to jest znak, że spożywanie pokarmu Słowa Bożego jest niejako wypełnieniem słów Pana Jezusa: niech ci się stanie wedle twej wiary. Czyli poprzez spożywanie pokarmu Słowa Bożego Bóg uzdalnia nas do tego, czego od nas w danym momencie oczekuje, wzmacniają naszą wiarę. Ale pisze też tak: jeśli jednak ktoś przyjmuje je z niewiarą i nie spożywa, lecz odkłada, to lęgną się w niej robaki. Znowu używa tego obrazu robaków, mówiąc o grzechu, ale także o zaniechaniu dobra, do którego wzywa nas yy, samo Słowo. Kończąc ten aspekt przyjmowania Słowa Bożego na podobieństwo manny przez Żydów, warto podkreślić, że w języku hebrajskim słowo to dawar, a w tłumaczeniu na język polski tego słowa to słowoczyn. To słowo, które wyraża się zawsze w czynie. Taki jest obraz w Księdze Rodzaju, opis stworzenia. Bóg powiedział, stało się. I tak rozumieją słowo Żydzi, które działa, które się spełnia. Tylko wtedy to słowo daje wzrost, tylko wtedy rozwija człowieka. W Psalmie siedemdziesiątym ósmym, ale w tłumaczeniu Septuaginty, czyli w greckim tłumaczeniu Starego Testamentu, mamy takie słowa. Zesłał im jak deszcz mannę do jedzenia, chleb z nieba im dał. I człowiek zaczął jeść chleb aniołów. Co to jest chleb aniołów? To jest Słowo Boże. Aniołowie karmią się Słowem Bożym. Wielu świętych daje świadectwo, że zazdroszczą nam spożywania Eucharystii, której nie mogą przyjąć, bo nie mają ciała. Ale też Bóg nie przygotował ich do spożywania tego najdoskonalszego pokarmu.
Aniołowie dla nas są, którzy są tutaj pośród nas na tych wizerunkach po kolei. Archanioł Gabriel, anioł stróż, anioł, archanioł Michał i Rafał to istoty pełne mocy inteligencji, którą mają spożywając samo Słowo Boże. To zadajmy sobie pytanie, do jak wielkiej mocy, jak wielkiej inteligencji, do jak wielkiej wielkości Bóg nas przeznaczył, skoro daje nam nie tylko pokarm doczesny, którego też aniołowie nie mogą spożywać, pokarm Słowa Bożego, którym jedynie oni się żywią, ale przede wszystkim pokarm Eucharystii. I w końcu dochodzimy do ziemi obiecanej. Jeśli słowo dawar jakby ukazywało istotę tego drugiego etapu odczytywania Słowa Bożego, które powiązałem z przebywaniem Żydów na pustyni, kiedy karmili się manną, to wtedy, kiedy przeszli przez Jordan do ziemi obiecanej, gdy Słowo jawi się jako logos, czyli grecki termin e, słowa. I co ten grecki termin nam mówi? Mówi nam o, o sensie, o istocie rzeczy, które to słowo nazywa. Bóg w akcie stworzenia nadawał nazwy temu, co stworzył. Od razu ukazując sens, istotę rzeczy tego konkretnego aktu stworzenia. I dokładnie dał taką umiejętność człowiekowi, bo ta scena, kiedy czytamy, że Adam, pierwszy człowiek, nazywał istoty, które przychodziły, przechodziły i nazwał je po imieniu, to znaczy, że widział ich wewnętrzny sens, istotę tychże stworzeń. Miał po prostu władzę czytania w dziele stworzenia, którą niestety utraciliśmy po grzechu rajskim. Ale Bóg w swoim miłosierdziu dał nam drugą księgę, Księgę Pisma Świętego, abyśmy umieli tam uczyć się odkrywania sensu, istoty tego, co Bóg nam objawia, aby potem móc odczytywać istotę, sens tego, co nas otacza w wymiarze stworzenia, ale także i wydarzeń, które, które dzieją się wokół nas. Ten, który przejdzie przez Jordan w wymiarze symbolicznym, który Orygenes nawiązuje tutaj do tajemnicy Chrztu Świętego, ale my wiemy już z poprzednich naszych spotkań, że Ewangelia Marka kończy się słowami: kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, uwolniony. Tak i tu y, trzeba sobie tę prawdę przypomnieć. Właśnie to przejście przez pustynię, spożywanie codziennego pokarmu, symbolizującym przez mannę, miało pogłębić wiarę na tyle, aby tajemnica chrztu w nas w pełni się uobecniła. A wtedy, a wtedy zostaje przed nami rozdarta zasłona tajemnicy litery Pisma. Wtedy zaczynamy odkrywać sens, istotę tego, co Bóg do nas mówi, co zapisał w świętych księgach. Wtedy, moi drodzy, wchodzimy do ogrodu Pisma Świętego, na podobieństwo ogrodu Eden. Tu już ustaje pokarm manny. Otwiera się przed nami umiejętność poznawania tajemnic Bożych <clears throat> w niezwykle różnorodnych duchowych pokarmach. Człowiek, który wchodzi do takiego ogrodu Pisma, przechodzi z księgi do księgi, łącząc składniki pokarmu, który Bóg mu daje na konkretny dzień. Staje się takim doskonałym Bożym kucharzem, który umie przygotowywać ten pokarm. Dla siebie, dla innych, bo właśnie usłyszeliśmy w poprzedniej konferencji, to jest nasz chleb. Nie tylko dla mnie, dla innych. Zadaniem takiego człowieka jest uprawa tego ogrodu Pisma i dzielenie się owocami tegoż jego odczytywania Słowa Bożego, co wyraża się w, oczywiście w świadectwie życia, ale także i w dzieleniu się Słowem na miarę powołania, którym Bóg nas obdarzył, ale każdy z nas jest powołany do tego, żeby dawać świadectwo nie tylko życiem, ale i słowem. Tak jak to choćby pokazał nam świetnie dziś pan profesor, przecież nie kapłan, a jednak nie mogliśmy oderwać się od tego dzisiejszego jego głoszenia, przecież Słowa Bożego. Człowiek, który <clears throat> otrzyma łaskę wejścia do ogrodu Pisma Świętego, odkrywa także niezwykłą moc Słowa Bożego. Na podobieństwo tego, co się stało udziałem Izraelitów, kiedy na tchnienie ich słów upadły mury Jerycha. Oni tylko wy, wydali gromki okrzyk, a mury Jerycha upadły. Upadły pod wpływem mocy słowa. Tak przynajmniej ojcowie komentowali to wydarzenie i taki człowiek tak właśnie ma udział w tejże mocy Słowa Bożego.
I w końcu doświadcza radości niezwykłego, niezwykłej obecności Bożej, kiedy Bóg przechadza się po swoim ogrodzie w porze powiewu wiatru, jak opisuje to Księga Rodzaju. Przy czym nie chowa się przed Bogiem, tak jak Adam po grzechu, lecz adoruje Boga. Jak oblubienica z pieśni nad pieśniami przywołuje łaskę Ducha Świętego w słowach: powstań wietrze północy, nadleć wietrze z południa, wiej przez ogród mój, niech popłyną jego wonności. I tak pokrótce, moi drodzy, chciałem pokazać ten proces rozwoju, przyswajania sobie Słowa Bożego od momentu, kiedy człowiek jeszcze jest chory, brak mu apetytu, aż do odkrycia pełni tajemnic Słowa Bożego, kiedy ta zasłona tajemnic przed nim zostaje zerwana przez Pana Boga. A na koniec chcę zatrzymać się na samym sposobie przyjmowania tegoż duchowego pokarmu i zacytuję jedno zda- zdanie Guigo drugiego ze swojego dzieła w liście o życiu kontemplacyjnym, czyli Drabinie Mnichów. Pisze tak. Czytanie podnosi Słowo Boże do ust, niby żywy pokarm. Rozmyślanie żuje i rozdrabnia. Modlitwa dochodzi do smaku, a kontemplacja jest samą słodyczą, która raduje i krzepi. Jedno zdanie, które myślę, że jest świetnym kluczem ku temu, abyśmy tak patrzyli na czytanie Słowa Bożego w, kon- w kontekście tajemnicy spożywania go. Pierwszy etap to czytanie, które podnosi Słowo Boże do ust. Nieraz już tutaj mówiliśmy o tajemnicy czytania Słowa Bożego, analizy. Każdy właściwie uczestnik dzisiejszych spotkań jest w grupie biblijnej, a więc dla nas to jest oczywiste. Ale zwróćmy uwagę, Guigo mówi, że to jest dopiero podnoszenie pokarmu do ust. To, co nazywamy literalnym odczytaniem Słowa Bożego. Trzeba mu się dokładnie przyjrzeć, co mam zjeść. Można, można go trochę powąchać, ale to nie jest jeszcze spożywanie pokarmu. I tutaj można się odnieść właśnie do tego, co już wcześniej Orygenes mówił w kontekście tych, którzy zajmują się swoimi sprawami, nie słuchają Słowa Bożego, a jak coś usłyszą, a nie skomentują, to to nie przynosi owocu.
Dopiero kiedy włączy się drugi etap, rozmyślanie, medytację, która żuje i rozdrabnia pokarm Słowa, Słowa Bożego, wtedy to jest podawanie go do ust. Wtedy ten pokarm Słowa Bożego jest w moich ustach. On już jest moim pokarmem. No bo wtedy konfrontuję się ze Słowem Bożym w kontekście mojego życia. Rozmawiam o nim z innymi. I to już jest mój pokarm. Ale trzeba go jeszcze rozdrobnić i, no i roz, rozmiękczyć za pomocą śliny. I tutaj dochodzi ten trzeci etap, modlitwa dochodzi do smaku Słowa Bożego. To jest moment właśnie przywołania łaski Ducha Świętego, który także jest ukazywany w symbolice wody. I, kiedy, i wtedy dopiero dzięki działaniu łaski Bożej, Ducha Świętego możemy przyswajać ten pokarm. Tu już zaczyna się ten aspekt Bożego działania. Naszą rolą było podniesienie do ust pokarmu, włożenie go do ust poprzez rozmiażdżenie, przez rozmyślanie, ale tu się zaczyna działanie łaski Bożej poprzez modlitwę, przychodzenie Ducha Świętego. Wtedy to jest ten aspekt, jak mówił Orygenes, smakowania manny, czyli pogłębiania naszej wiary. I w końcu przychodzi kontemplacja Słowa Bożego, która jest samą słodyczą, która raduje, krzepi, jak pisze Guigo. Kontemplacja różni się tym od medytacji, że to jest działanie już samego Boga. Przy medytacji to jest bardziej działanie człowieka, to miażdżenie tego pokarmu. A tu Bóg sam działa poprzez te słowo w naszym życiu, na podobieństwo tego, jak organizm nasz przyswaja sobie pokarm, który już rozmiażdżyliśmy, już zmiękczyliśmy, już połknęliśmy, później już po prostu nie mamy świadomości, co się z nim dzieje, a, a dzieje się i to jest dzieło Pana Boga. Tak pokrótce, myślę, że ta symbolika ukazana już w dwunastym wieku jest bardzo cenna w naszym podejściu do Słowa Bożego. I na koniec kilka wniosków. Tylko ten, kto codziennie karmi się Słowem Bożym jak manną, może wejść do ogrodu Pisma Świętego. Tylko ten, kto pyta, co to jest, zasiadając do spożywania codziennego ciała Słowa Bożego, doświadczy zerwania zasłony litery Słowa, odkrywając Boże tajemnice. Tylko ten, kto rozumie Słowo jako dawar, czyli zamienia je w czyn, odkryje jako logos, czyli odsłoni się przed nim ukryty sens, istota Bożego przesłania. Tylko ten, kto przywołuje Ducha Świętego w czasie rozważania Słowa Bożego, może poczuć smak wiary, którą rodzi Słowo. Tylko ten, kto kontempluje Słowo Boże, może być przez to Słowo całkowicie przenikniętym, upadabniając się do Słowa wcielonego Jezusa Chrystusa. Bardzo proszę księdza profesora o trzeci aspekt naszej refleksji o pokarmie powszednim, tym razem o Eucharystii.